Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy znaleźć ukryty skarb w Minecrafcie. Jeżeli posiadasz mapę do ukrytego skarbu, no to już Ci tłumaczę, co możesz zrobić, aby dokładnie znaleźć lokalizację ukrytego skarbu. Oczywiście czerwony krzyżyk to jest miejsce, gdzie znajdziemy nasz ukryty skarb, natomiast biały punkt to jesteśmy my. Aby tam dotrzeć, musimy oczywiście zbliżyć się do tego krzyżyka, czyli nasz biały punkcik musi się tam zbliżyć. Ja jestem w tym przypadku w lewym górnym rogu, czyli powinienem iść na południe mapy i troszkę na wschód. Nie wiadomo oczywiście jak długo, jak daleko, ale w tę stronę powinienem iść. No dobra, no to teraz może ktoś się zapytać, skąd można um, jakby dowiedzieć się, w którą stronę właściwie powinniśmy iść, no bo jak stwierdzić, czy to jest południe, czy to jest południe, czy to jest południe i tak dalej. Jeżeli grasz na Java Edition w Minecrafta, no to możesz wcisnąć F trzy i wyświetlą ci się takie informacje. Mamy na przykład facing, czyli kierunek, w który patrzymy. Jeżeli jest to south, no to akurat jest to południe, north to oczywiście północ, west to jest zachód i east to jest wschód. Mamy także tutaj takie informacje jak towards positive Z, czyli w kierunku zwiększającego się, yy, zwiększających się współrzędnych Z. Z to są oczywiście te trzecie, X to jest te pierwsze. Czyli jeżeli yy, współrzędne Z nam się zwiększają, to idziemy w stronę południa. Jeżeli nam się zmniejszają współrzędne Z, no to idziemy w stronę północy. W przypadku, kiedy spojrzymy w tę stronę, czyli na wschód, no to w tym momencie X nam się będzie zwiększało, natomiast jeżeli będziemy iść na zachód, no to X nam się będzie zmniejszać. I to jest też również przydatna informacja dla tych, którzy nie grają na Java Edition, tylko na Bedrock Edition, ponieważ te współrzędne i to, jak one działają, również działają tak samo zarówno w jednej, jak i drugiej wersji. Czyli jeżeli, tak jak w moim przypadku, mamy iść na południe, no to musimy iść tak, żeby Z się zwiększało. Później, kiedy będę musiał iść jeszcze na wschód, to będę musiał skierować się w tę stronę, czyli X również będzie musiało mi się zwiększać. Oczywiście możemy iść po przekątnej i jakoś yy, zapewne trafimy wtedy, yy, więc tak też zrobię, czyli będę szedł w kierunku yy, południowego yy, wschodu. Dobra, czyli lecimy. Powoli zaczynam właśnie odkrywać mapę i to już jest dla mnie też znak, żeby powoli się kierować już całkowicie na, na wschód. I proszę bardzo, już widać przynajmniej mój punkcik, to już jest dobry znak. Także teraz zdecydowanie łatwiej nam jest się kierować w stronę krzyżyka. Także lecimy tam. No dobra, i kiedy już jesteśmy blisko tego krzyżyka, no to teraz pokażę wam sposób, który pozwoli wam od razu znaleźć zaginiony skarb. Bez konieczności wydobywania niepotrzebnej ilości piasku. Ustawiamy się tak, aby nasz punkcik był skierowany w stronę góry, czyli ustawiamy się na, na północ. Następnie próbujemy schować się za krzyżykiem na mapie. Jeżeli wejdziemy do wody, nie szkodzi. Co prawda, jeżeli zagłębimy się w wodzie, no to to już może trochę zaszkodzić, więc trzeba być przygotowanym. Ale idziemy, idziemy i dobra. I teraz w tym momencie, jak widać, mój biały punkt całkowicie zniknął za czerwonym X-em. Teraz jeszcze troszkę pójdę do tyłu, tak aby lekko pojawił się biały punkt. O, proszę bardzo. Teraz widać właśnie kawałeczek białego punktu na, za krzyżykiem. Więc w tym miejscu powinienem y, wykopać, aby znaleźć ukryty skarb. Także zobaczmy, czy to działa. No, byłem blisko, ale udało i tak się znaleźć. I to w sumie tyle. Tak właśnie możemy znaleźć ukryty skarb z łatwością. Nie powinno być żadnego problemu. Nie musimy wykopywać nie wiadomo ile tego piasku. Bardzo łatwo można go w ten sposób znaleźć. Jeżeli możesz, zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.